Interesują nas ręcznie wyrabiane domowe ciastka krabowe. Jak stworzyć ciastko idealne?
Simply put, the mostly meat.
Najważniejsze jest mięso.
And so we found a really great balance
Znaleźliśmy doskonałe wyważenie mięsa kraba Dungeness i krewetek.
this amazing crab cake
Tak powstaje idealne ciastko z małą ilością smaku, znaczy się wypełniaczy. Smaku jest mnóstwo. Mało brakowało. Produkcją ciasteczek krabowych zajmuje się Northern Fish Company. Fabryka ma tysiąc czterysta metrów kwadratowych i działa w Tacomie w stanie Waszyngton. Oto jej prezes, Ross Swans.
Northern Fish was started by uh, uh, Johannes Swanus in nineteen twelve, and a hundred later, I'm the fifth generation Northern Fish.
Firmę założył Johannes Swans w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. sto dwa lata później jestem piątym pokoleniem. Czas leci jak mrożona ryba.
Time flies on a
Mrożona ryba? Ja bym tak nie powiedział. Przejdźmy do ciastek krabowych. Rosie, opowiedz nam o nich.
Well, when we first started making the crab cakes, we figured out the best crab cakes that we probably made in their kitchen at home, so we wanted to replicate them.
Zaczęliśmy je wytwarzać, gdy zdaliśmy sobie sprawę, że najlepsze robi się samemu. W domu. Nie ma tu linii produkcyjnych ani wielkich maszyn. Nic, tylko ręcznie wyrabiane ciastka krabowe. Ich podstawą są świeże kraby. Po umyciu wydobywa się z nich mięso. Następnie pracownik tworzy bazę z pięciuset sześćdziesięciu gramów krewetek. Dodaje też dwa i trzy dziesiąte kilograma mięsa krabiego. Dziś za mieszanie odpowiada Orlando Lonzo. Próbowałeś?
I have. They are delicious.
Są pyszne. Świetnie. Orlando dodaje posiekaną czerwoną i zieloną paprykę, cebulkę dymkę, majonez, czosnek i ubite jaja. Wrzuca też specjalną mieszankę ziół i przypraw. Całość jest mieszana szpatułką, jak w zwykłej kuchni. Następnie Orlando woła na pomoc kolegów i koleżanki, po czym razem ręcznie formują i ważą ciastka. Potem obtaczają je japońską bułką tartą panko. Kolejny etap to ugniatanie i układanie na tacach, łatwizna. Pewnie praca z krabami to czysta przyjemność.
Sometimes they get crabby.
Czasem za bardzo się szczypiemy. O nie, ale po zjedzeniu ciastka krabowego wszystko wraca do normy.
Crabby, all I have to do is eat a crab cake and I feel alive.